Jest! <laughs> Ostatnio kolega był w Polsce i przywiózł mi rzeczy, których tak bardzo brakuje mi tutaj w Tajlandii, szczególnie na naszej wyspie, bo podejrzewam, że gdzieś dalej, w większych miastach jest to dostępne. Otwieramy. Co tutaj jest, słuchajcie, co najbardziej brakuje mi na wyspie w Tajlandii? Tada! To jest mój najukochańszy, najulubieńszy słodycz, e, słodki grzech. O, jest jeszcze jedna paczka. Masakra, zaraz będziemy próbować. Bo te tajskie to smakują zupełnie inaczej. Co jeszcze jest tutaj? Witamina D. Te są jakby w kapsułkach dla dorosłych. Cztery opakowania, nie, trzy opakowania. I cała siatka, nie widać tego. Pokażę Wam. Cała siatka e, witaminy D trzy w kropelkach dla dzieci. Pomimo, że tutaj jest bardzo e, dużo słońca, e, powinniśmy praktycznie mieć tą witaminę D ze słońca, jednak tak się nie dzieje. Nie wiem, może jesteśmy zbyt opro-, odporni.